Jak się mano, z tej strony Olek. Dzisiaj wbijam sześćdziesiąt cztery tysiące pucharów. Będę oczywiście grał Gusem. Ten nowy reset sezonu jest, jest, jest tak szczerze fa- całkiem fajny, ponieważ łatwo się teraz wbija puchary. A jak sprawdzałem na Gusie, jaki jest minus, to jak na trzysta pucharów jest sześćset. Ale podobno na, na tysiąc sto pucharów jest dopiero większe minusy, mniejsze plusy, więc... Więc tak do tysiąc sto łatwo, łat, będzie ta, nie tak trudno wbić. Dobra, to się dobić. No tylko pięć osób, cztery osoby tylko zostały. No, zbiorę sobie jeszcze cuba. Co mi szkoda. No i jeszcze jeden został. No i ale on był łatwy. No i plus dziesięć. Dobra, jestem. Gram dalej. No, dodam też, że zacznę sobie puszować do siedemdziesięciu tysięcy do końca roku. Przynajmniej będę próbował. Bo sześćdziesiąt pięć tysięcy na pewno jest, już będę w stanie wbić. Więc być może co trzy cztery dni będzie, może będzie odcinek. Nek, nek co tysiąc pucharów. No sześćdziesiąt pięć k to być prawdopodobnie będzie. Co najwyżej pięć dni. Ale, ale sześćdziesiąt sześć k już nie gwarantuję. Typ se uciekł, więc no co mogę go dobić. <clears throat> Dobra. No, mam ulta. No weź Stu wyjdź, to co ty robisz w ogóle? Ja się trochę oddalę w sumie.
Nie udało się go rozwalić. Chociaż prawie sam dedłem. No nie, oni będą chcieli mnie rozwalić, bo Stu dam radę. Ale nie z tym. O, dawaj. No nie, współpracują ze sobą. Nie było co zrobić, bo współpracowali. <clears throat> Ale sześćset dwadzieścia pięć brakuje dziewiętnaście pucharów, czyli win. I pierwsze miejsce oczywiście. Win to pierwsze miejsce. Czyli pierwsze miejsce plus czwarte wystarczy. Nie ma rozwalił te cuby. Dobra, no, jestem. Nie warto było nagrywać, kiedy ja to zapauzowałem, ponieważ były inne dźwięki. Chociaż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym to by mi nie przeszkodziło. No tu jest osiem osób, czyli szybko się nie bi-, eliminują. Nie, nie idź na mnie. Na mnie nie, na mnie nie, mi się, na mnie się nie opłaca. Dobra, dobity. Co myśli, że może mnie rozwalić?
Ja to jeść.
Dobra. Dobra, naładuję amunicję. Dobra, naładowana.
Serio? Dobra. Trzecie. Nie teraz. <clears throat> Dobra, dźwięk, który wcześniej słyszeliście podczas nagrywania, to był kot. No, odkry... no tak, odkryliście. Mam kota. Uciekł. Aha, uciekła. Ale dobra, mam Maloła. Zaraz ja mam, ja ją zaraz dobiję. No i dobita. Wiem, co się chowa. Kurde, zmarnowałem ulta. Mm, przy okazji rada dla osób, co grają w Brawl Stars. Prawie nigdy nie da się zrobić, żeby całkowicie zmarnować ulta. Jezu, ja mam chyba szczęście do trzeciego miejsca. Ale i tak już mam. Nie, jeszcze nie mam. Teraz tylko piąte wystarczy. Dobra. No dalej. Serio? Ale zero jest. Nadal wystarczy piąte.
Nie będę bił klona, bo się nie opłaca. Nie no, Dynamike jeszcze przyszedł.
Don't make me get Nita. You should be more careful. I miss the ghost train.
Nie zbiorę tego cuba. No i rozwalony. No już mam te. To, co ch- chciałem, to już mam. A to, co chciałem, to jest sześćdziesiąt cztery tysiące pucharów. Oczywiście będę prób- próbuję jeszcze dalej. No tutaj. No i to była chyba proakcja, można powiedzieć. Plus dziesięć i sześćdziesiąt cztery tysiące pucharów. Dodam jeszcze tutaj, że klan nigdy, nigdy wcześniej nie był aż taki wybity. No poprzedni to jakiś rekord to było siedemset tysięcy, gdzieś tak kilka godzin po upadku. A tutaj ma osiemset czterdzieści trzy tysiące siedemset pucharów. Jeszcze kilka miesięcy temu miało około pięćset tysięcy. Więc jestem wdzięczny za to. Dobra, ale to koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. A jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już się żegnam. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.